To już trzecia edycja naszego programu Bezpieczne wakacje z mamnewsa.pl i partnerami, w którym to nasi znakomici goście opowiadają Wam, jak bezpiecznie i dobrze zachować się podczas wakacji.
Zapraszamy na bezpieczne wakacje!
Znajdujemy się na basenie kąpielowym i rozmawiamy z Jerzym Wojewodzicem, dyrektorem do spraw technicznych basenu kąpielowego. Witam, panie Jerzy.
Witam, witam pana.
Dziesięciolecie basenu już w tym roku. Jak basen zmieniał się na przestrzeni tych 10 lat? Czy było wymagane wiele napraw, konserwacji? Jak to wyglądało przez tą dekadę?
Akurat te 10 lat znam dosyć dobrze, ponieważ ja byłem akurat wtedy prezesem w momencie budowania tego basenu i cały proces inwestycyjny żeśmy przechodzili. Do basenu można mieć różne uwagi, że był zaprojektowany źle, gorzej i tak dalej, i tak dalej, ale jest, funkcjonuje. W tym okresie, jeżeli chodzi o awarię, to głównym problemem są filtry z ziemią okrzemkową, które musimy wymieniać i to są dość drogie elementy. No a tak pozostałe elementy wymagają konserwacji typu elewacje na budynku hotelowym czy na budynku restauracji. Elementy tutaj trybun też wymagały drobnych, drobnych napraw, ponieważ te płytki, które tam są założone, to nie był zbyt dobry pomysł, ponieważ w pierwotnych założeniach miało być to beton architektoniczny. Zrobiono inaczej, no, a z różnych względów to już jest cała historia, nie ma co do tego wracać. No to tu są główne z tym problemy, a tak to myślę, pozostałe elementy są całkiem w porządku. Niecki basenowe są ze stali nierdzewnej, tam jest na to jest 25 lat gwarancji, z tym się nic nie dzieje, wszystko działa. Układy pompowe działają, systemy wymienników działają, także no drobne konserwacje, wiadomo, 10 lat to jednak robi swoje i pewne naprawy trzeba było wykonać.
10 lat, czyli ostatnia rata, powiedzmy, kredytu już za basen będzie spłacona w tym roku.
Tak, dokładnie.
I z czym to się wiąże? Czy basen, nie wiem, zacznie na siebie zarabiać?
Ostatnia rata zostanie wpłacona we wrześniu tego roku, to jest okres dziesięcioletniej spłaty kredytu. I po tym okresie, właściwie jeżeli chodzi o raty, to głównym elementem spłacania rat jest to, że właściciel naszej spółki, czyli gmina Andrychów, te raty spłacała przez cały ten okres 10 lat, za wyjątkiem kilku, kilku przypadków. I te raty jakby do końca nam tutaj na koszty nie wpływają. Głównym elementem kosztowym to są, wiadomo, amortyzacja, podatki od nieruchomości, ponieważ my za ten cały obiekt płacimy do gminy podatek.
I elementy stałych kosztów w okresie funkcjonowania basenu, to znaczy obsługa ratownicza, obsługa techniczna, która jest po naszej stronie, elementy kosztowe w postaci energii, materiałów, chemii do uzdatniania, ziemi owsiankowej do filtrowania wody. To są główne elementy kosztowe. No i w przypadku naszego basenu wiadomo, że on funkcjonuje praktycznie przez 3 miesiące w roku, czerwiec, lipiec, sierpień, września bym już nie liczył i wtedy są jakieś tam przychody. I w tym okresie ten basen, czy nawet zdarzają się przypadki, że w okresie na przykład, jeżeli patrzymy na jeden miesiąc tylko, ten basen wychodzi na plus. Ale niestety musimy brać pod uwagę bilans całoroczny i ten basen no niestety na siebie nie zarabia. No i powiedzmy sobie szczerze, no niestety spółka do tego basenu dopłaca.
Czyli jest bardziej wizytówką miasta, aniżeli jakimś sposobem na pozyskanie funduszy.
Dokładnie. Powiedzmy sobie szczerze, no baseny z natury nie są dochodowe. No można by tak powiedzieć obrazowo albo przekornie, że drogi się też buduje, one też nie są dochodowe. No, basen ma służyć społeczeństwu, społeczeństwo ma być z tego zadowolone. No i tak się dzieje. No, szkoda tylko, że my jako spółka musimy do tego dopłacać, no ale tak to już jest niestety.
Tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję bardzo, panie Jerzy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę powiedzieć, jak się pan tutaj podoba na basenie w Andrychowie?
Super, każdy zawsze jak mamy wolny czas, to tutaj spędzamy z córką, jeszcze z synem przychodzimy. Jak najbardziej, jeżeli tylko pogoda jest, to.
A który raz już tu pan tutaj jest?
Teraz jesteśmy czwarty już raz, czwarty raz, no wie pani, w tym roku, nie?
Czwarty w tym roku czy w ogóle?
Bo tutaj mieszkamy, to tutaj często przybywamy. No, wiadomo, jak do pracy człowiek idzie, no to nie ma czasu, ale w weekendy zazwyczaj tutaj bardzo często jesteśmy.
Fajnie, że takie miejsce tutaj jest w Andrychowie.
Tak, jak najbardziej taki więcej jest. Dobrze, że ten basen teraz kryty będzie, także też od września będziemy chodzić. Córka lubi pływać, to jak najbardziej.
Z nami jest rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Wadowicach, młodszy aspirant Agnieszka Petek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko, jak przygotować nasze domy, posesje, gospodarstwa, kiedy wyjeżdżamy na wakacje?
Tutaj powinniśmy zadać pytanie, jak zminimalizować niebezpieczeństwo kradzieży z włamaniem do naszych domów i mieszkań. Drodzy Państwo, nie ma określonych zasad, według których byśmy postępowali i mieli stuprocentową pewność, że nie dojdzie do zaistnienia przestępstwa. Są jednak pewne rady i wskazówki, o których policjanci niejednokrotnie informują, czy to poprzez komunikaty na stronach internetowych, czy spotkania w szkołach, które właśnie mogą zminimalizować niebezpieczeństwo kradzieży z włamaniem. Drodzy Państwo, przede wszystkim wyjeżdżając na wakacje, pamiętajmy, aby sprawdzić dokładnie zamknięcie okien i drzwi, w budynkach wolnostojących, również okien dachowych i piwnicznych.
Bardzo ważne są również relacje sąsiedzkie. Jeśli mamy taką możliwość, poinformujmy naszego sąsiada o tym, że wyjeżdżamy na dłuższy okres. Poprośmy go, aby zwrócił uwagę na to, co dzieje się w rejonie naszego domu czy mieszkania. Jeśli zauważy jakiekolwiek niepokojące sygnały, i mówię tutaj na przykład o osobach, które do tej pory nie były widziane w rejonie naszego osiedla, bloku czy domu, czy też podejrzanych samochodów, by wówczas obligatoryjnie poinformował o tym fakcie policję. Co jeszcze? Jeśli mamy taką możliwość, drogocenne przedmioty pozostawmy u swoich bliskich czy znajomych. Jeśli chodzi o znaczne kwoty pieniężne, tutaj najbezpieczniej będzie je zdeponować w banku. Informacją dla złodzieja są również porozrzucane ulotki reklamowe przed drzwiami naszego mieszkania, które świadczą o tym, że po prostu nikogo nie ma w miejscu zamieszkania, dlatego też porozmawiajmy z sąsiadami czy krewnymi, żeby przyszli i pozbierali te ulotki. Ale najważniejszą sprawą są portale społecznościowe, gdzie wiadomo, korzystamy wszyscy, publikujemy wszelakiego rodzaju informacje, zdjęcia, a to również jest informacja zarówno dla złodziei, jak i grup przestępczych. Tutaj wiadomo, że jest to kwestia bardzo indywidualna każdego z nas, jakie informacje zamieszcza. Ja mogę jedynie przestrzec, apelować, byśmy sami nie stwarzali złodziejom okazji do kradzieży.
Tak, czyli najlepiej po prostu po powrocie do domu upublicznić coś na portalach.
Najlepiej, zgadza się.
Dobrze, a w takim razie z drugiej strony, jak przygotować nasz samochód, nasz transport do podróży?
Podróżni powinni pamiętać, że policyjne działania, nawet te najbardziej nasilone, nie zastąpią rozsądku ani wyobraźni kierujących. Każdy kierowca przed wyjazdem w podróż powinien sprawdzić wszystkie dokumenty, ważność polisy ubezpieczeniowej, termin badań technicznych. Powinien również sprawdzić aktualny stan techniczny i wyposażenia naszego samochodu, w tym również sprawność hamulców, sprawność instalacji elektrycznej, sprawdzić, czy działają wszystkie światła. Drodzy kierowcy, pamiętajmy, żeby w samochodzie znalazła się apteczka, trójkąt ostrzegawczy czy gaśnica. Jeśli już dojedziemy w miejsce docelowe tym samochodem, starajmy się parkować na parkingach uczęszczanych, dobrze doświetlonych. Bardzo proszę, nie pozostawiajmy na siedzeniu przedmiotów wartościowych. No najbezpieczniej będzie je zabrać razem z sobą. Jeśli nie mamy takiej możliwości, schowajmy je po prostu albo do schowka, bądź bagażnika. Biorąc pod uwagę temperaturę wysoką, która utrzymuje się od dłuższego czasu, tutaj warto wiedzieć, że jazda w słońcu przy tak wysokiej temperaturze powoduje nasze szybsze zmęczenie, dekoncentrację, dlatego zaleca się, aby w trakcie jazdy robić sobie dłuższe i częstsze przerwy, a przede wszystkim być zaopatrzonym w wodę.
Czyli nawet jeżeli mamy aktualny przegląd, to i tak warto przed podróżą udać się do diagnosty, żeby wszystko jeszcze raz sprawdzić, tak?
Oczywiście sprawdzić sobie stan techniczny naszego samochodu, żeby ta nasza podróż przebiegła w sposób bezpieczny i prawidłowy.
Co roku też jest tak, że media donoszą o różnych wypadkach, nieszczęśliwych tragediach.
Podczas pracy na roli na wsiach, jak przedtem się ochronić?
No, zgadza się, nie da się ukryć, że w okresie wakacyjnym ta liczba wypadków w gospodarstwach rolnych nam wzrasta. Pamiętajmy przede wszystkim, żeby nie dopuszczać najmłodszych w pobliże właśnie urządzeń, maszyn, nie pozostawiać ich bez nadzoru. Jeśli już angażujemy dzieci do pomocy w gospodarstwie, musimy pamiętać, żeby dostosować im pracę do ich możliwości fizycznych. Jak uniknąć zagrożenia? Nie pozostawiajmy dzieci samych bez nadzoru w miejscu, gdzie są wykonywane prace rolne. Nie pozostawiajmy narzędzi, które mogą stanowić zagrożenie dla naszych dzieci. Nie pozwalajmy na to, aby dziecko samo uruchamiało ciągnik rolniczy czy też inne maszyny. Tutaj każdorazowe uruchomienie kombajnu czy ciągnika rolniczego powinno być poprzedzone sygnałem dźwiękowym, a następnie kierowca powinien upewnić się, czy w pobliżu nie ma osób nieuprawnionych. I przede wszystkim chodzi o te dzieci biegające, bawiące się, które powinny mieć tak naprawdę wydzielone miejsce w gospodarstwie do zabawy i to powinno być z dala od tego miejsca, gdzie są wykonywane prace.
Dobrze, a co zrobić, kiedy się zgubimy na przykład i dorośli, i dzieci? Czy to nad morzem, czy gdzieś w górach, czy w ogóle w mieście, na jakiejś wycieczce?
Jeżeli nasze dziecko zgubi się na przykład w zatłoczonym centrum handlowym, czy podczas imprez, których nie brakuje w okresie wakacyjnym, warto, żeby zgłosiło się do pracownika bądź kogokolwiek z obsługi, czy to kasjera, czy ochroniarza. Dziecko powinno być uświadomione, że taka osoba ma możliwość nadania komunikatu poprzez głośniki, urządzenia nagłaśniające o zaginięciu dziecka i wówczas będzie to miało po prostu wpływ na szybsze odnalezienie się z rodzicem. Ważnym jest też, aby dziecko nie oddalało się z miejsca, gdzie ostatni raz widziało się z rodzicami. Wiadomo, że rodzice mają łatwość lokalizacji terenu, oni szybko powrócą w miejsce, gdzie byli pewni, że ostatnim razem faktycznie widzieli się tutaj z tym dzieckiem, więc będzie to miało właśnie na szybką reakcję i szybkie wzajemne odnalezienie się. Jeżeli chodzi o zagubienie w większym mieście, no musimy tutaj uświadomić dziecko, że powinno poprosić osobę dorosłą o pomoc, powinno znać swoje imię, nazwisko. Jeżeli miałoby gdzieś zapisany numer telefonu do swoich opiekunów czy rodziców, no to to już byłoby już super, zgadza się. Rozmowa rodziców. Wychodzimy na plac zabaw, dziecko powinno wiedzieć, że nie może udać się poza teren ogrodzenia. Jeżeli już by chciało, to tylko i wyłącznie za zgodą rodzica czy opiekuna. Tak samo jeżeli chodzi o rozmowy z nieznajomymi. Tutaj duża rola rodziców, oczywiście policja też się do tego dokłada. Na wszelakich spotkaniach my informujemy w tym zakresie, więc rola rodziców i rola policji ma tutaj to ogromne znaczenie.
Dobrze, dziękuję pani aspirant za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie przede wszystkim. Któryś sezon, że tak powiem, letni tutaj przyjeżdżam. Regularnie również w tygodniu. Jest tutaj super. Można popływać, że tak powiem, stylami klasycznymi. Można się rezerwować pod kątem dzieci. Także polecam przede wszystkim, zachęcam. Wiem, że będzie też basen kryty, jak będą niższe temperatury, także również wszystkich zapraszam. Jest tutaj bardzo, że tak powiem, czysto, kulturalnie, schludnie.
Atrakcyjne dziewczyny są też.
To najważniejsze.
To najważniejsze, ale to tak ciszej mówię. Także raz jeszcze, jest to też koło boiska sportowego.
Bo narzeczona patrzy, także
Tak, jest to też koło boiska sportowego, często tutaj też mecze sędziuję, także przy okazji po meczu po prostu tutaj też kilka razy wpadłem. Podoba mi się, tutaj są różne atrakcje dla dzieci, grzybki, zjeżdżalnia, bicze wodne. Z perspektywy czasu chyba się to jeszcze będzie rozbudowywało, także jest świetne i raz jeszcze wszystkim gorąco polecam i wszystkich tutaj zapraszam.
dziękuję bardzo.
Również.
I naszym gościem tym razem jest Marek Nowak, zastępca dowódcy JRG Andrychów. Witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zaczynają się wakacje, w zasadzie już się rozpoczęły, jest bardzo ciepło, wiele osób wychodzi na spacery do lasów. Jakie niebezpieczeństwa mogą spotkać i jak się przed nimi zabezpieczyć w lesie?
Tak, zgadza się, rozpoczęły się wakacje, zresztą myślę, że widać to już na basenie, że mamy dużo młodzieży na basenie, czyli wakacje się zaczęły. No i zaczęły się wędrówki po górach, po lasach. Jakim głównym niebezpieczeństwem jest w lesie, w górach, to obecność różnego rodzaju węży, gdzie możemy je spotkać. Co prawda są to sporadyczne przykłady spotkania węża w lesie, ponieważ węże nas z reguły unikają. Bardziej się boją człowieka, a działa to też również z drugiej strony. Człowiek również się boi węży. Jest jakiś taki naturalny odruch, że nie lubimy węży, ze względu na to, na ich może wygląd, jak również strach przed ukąszeniem. W Polsce jest w zasadzie 5 gatunków węży, które możemy spotkać w lasach. U nas najczęściej wężami, które spotykamy, to jest zaskroniec lub żmija. Co prawda tych żmij coraz więcej się pojawiło. Żmije są wężami jadowitymi. Natomiast zaskrońce nie. Tak jak wspomniałem, boją się one ludzi. Kontakt z nimi jest kontaktem przypadkowym, gdzie możemy je spotkać na szlaku, gdzie wygrzewają się w promieniach słońca, czy na kamieniach, czy na łąkach, polanach.
Czyli dobrze jest mieć wysokie buty.
Tak, wysokie buty, spodnie z długą nogawką, wtedy jest sporadyczna możliwość ukąszenia przez węża. Zresztą jak statystyki pokazują, to ukąszenie jadem jest gdzieś około w 60%, także że tego ukąszenia nie będzie, mimo kontaktu, że nas ten wąż ugryzł. Także warto tutaj uważać, szczególnie wtedy, jeżeli schodzimy ze szlaku. Bo tak jak one są na szlaku, one słyszą naszą wędrówkę, słyszą nasze odgłosy i przed nami uciekają. Także tutaj bym zwrócił uwagę właśnie, jeżeli schodzimy ze szlaku, wchodzimy na jakieś polany, rozkładamy kocyk, żeby zwrócić na to uwagę.
A co jeżeli jest to ugryzienie, wstrzyknięcie jadu i co wtedy robić? Czy trzeba od razu dzwonić po straż, pogotowie, szukać surowicy? Jak to wygląda?
Tak, oczywiście najlepiej powiadomić służby ratunkowe, nie wpadać przede wszystkim w panikę, zobaczyć, czy rzeczywiście zostaliśmy ukąszeni przez tego węża.
Tak jak powiedziałem, nie wpadać w panikę, nie przemieszczać się bardzo szybko, wezwać tą pomoc zarówno czy to Straży Pożarnej, czy goprowców, w zależności w którym miejscu się znajdujemy, czy zespół ratownictwa medycznego. To jest najważniejsze i należy zadbać również o swoje bezpieczeństwo, szczególnie te osoby, które udzielają tej pomocy, żeby zwrócić uwagę, czy rzeczywiście ten wąż odpełznął z tego miejsca, gdzie byliśmy, czy on po prostu czuje się dalej zagrożony i może zaatakować po prostu kolejną osobę, która będzie udzielała tej pomocy. Także to jest najważniejsze właśnie, nie wpaść w panikę, powiadomić służby, no i zachować tą uwagę, żebyśmy nie zostali ukąszeni.
Teraz tak z innej beczki, w kilku słowach, jak zabezpieczyć swój dom czy mieszkanie podczas wyjazdu na wakacje, żeby tam nic się nie stało, żeby woda się nie wylała, żeby się coś nie zapaliło.
No szanowni Państwo, no najlepiej zawsze przed wyjazdem sprawdzić wszystko, czy po pierwsze, żeśmy wszystko powyłączali. Jest to bardzo ważne. W tej chwili, jeżeli wyjeżdżamy, wszystkie urządzenia powinniśmy wyłączyć, oprócz tych, które na co dzień muszą nam funkcjonować, czy jakieś lodówki pozostawiamy pod napięciem, a pozostałe urządzenia proponuję powyłączać, nawet zakręcić dopływ gazu do budynku, żebyśmy mieli pewność, że nie dojdzie do rozszczelnienia. I przede wszystkim uważać, pod każdym względem uważać.
Z nami pani Anna Buda z Miejskiego Ośrodku Sportu, Kultury i Turystyki w Andrychowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Aniu, w 2017 roku najczęściej odwiedzanym miejscem w gminie Andrychów był Czarny Groń i Inwałd Park. Czy teraz się coś zmieniło w tej kwestii? Jak wyglądają statystyki?
Troszkę się to zmieniło. Na pierwszym miejscu mamy Park Miniatur w Inwałdzie wraz z Warownią. Na drugim miejscu Dinolandię z ogrodem Jana Pawła II. Trzecie miejsce zajmuje Czarny Groń, a zaraz po nim plasuje się Kocierz. Jeśli chodzi o statystyki, to musimy się pochwalić, tutaj poinformować, że wzrosła również liczba turystów odwiedzających naszą gminę o ponad 15 tysięcy.
To świetnie, a pod koniec wakacji w sierpniu zostanie otwarty nowy basen w Andrychowie, tym razem kryty. Czy z tego powodu jakieś niespodzianki czy wydarzenia może są zaplanowane dla mieszkańców na otwarcie?
Tak, na ten moment Miejski Ośrodek Sportu, Kultury i Turystyki stara się tak usystematyzować swoją pracę i skupia się głównie na otwarciu basenu dla mieszkańców. Planujemy różne niespodzianki, ale chcielibyśmy, żeby jeszcze to zostało tajemnicą i było zaskoczeniem dla mieszkańców.
Dobrze, a czy gmina Andrychów współpracuje z innymi miastami, takimi jak Zator czy Wadowice właśnie w kwestii turystyki, czy bardziej to jest konkurencja? Jak to wygląda?
Jak najbardziej staramy się współpracować, a nie ze sobą konkurować. Staramy się, żeby ta nasza współpraca i wzajemne promowanie się było bardziej w skali globalnej i regionalnej niż tylko naszej lokalnej, więc promujemy zarówno atrakcje z terenu gminy Andrychów, jak i te poza gminą. I taka fajna współpraca i obopólne korzyści widoczne są szczególnie podczas biegu po serce zbója na przykład, który ma miejsce we wrześniu.
Kiedy to pomagamy sobie nawzajem i razem działamy dla wspólnego dobra.
Czyli na przykład jak turysta przyjdzie do informacji turystycznej w Andrychowie, to dowie się nie tylko, co się dzieje w gminie Andrychów, ale też w okolicznych miejscowościach, tak?
Staramy się być na bieżąco i takich informacji udzielać. Mamy również różne ulotki reklamowe naszych atrakcji okolicznych, tych poza gminą Andrychów, więc jak najbardziej turysta takie informacje u nas otrzyma.
Dobrze, a czy właściciele ośrodków turystycznych tutaj w gminie Andrychów coś specjalnego na wakacje szykują? Czy coś się będzie działo ciekawego, co może zainteresować mieszkańców, dzieci, młodzież wakacyjnych?
Ja myślę, że wszyscy widzimy, jak prężnie rozwijają się nasze atrakcje, więc na pewno szykują nowości. To chyba oni najlepiej wiedzą i oni na ten temat mogą więcej powiedzieć. Natomiast my dzięki uprzejmości i współpracy ze Stowarzyszeniem LGD Wadowiana stworzyliśmy razem najpierw Wadowicki, a teraz Andrychowski Quest. Tak więc z początkiem lipca już będzie dostępny w formie broszury u nas w Miejskim Ośrodku Sportu przy ulicy Rynek 27 taki quest, czyli wierszowany spacer, gdzie każdy turysta i mieszkaniec może wcielić się w rolę letnika i poznać inne dawne oblicze miejsc, które wydają nam się bardzo dobrze znane. Ten quest jest utrzymany w tematyce sportowej, no bo 2019 to rok sportu, no i stulecie klubu sportowego Beskid. Także zachęcamy do odwiedzenia Miejskiego Ośrodka Sportu i początkiem lipca taki quest będzie u nas dostępny, więc myślę, będzie to fajny sposób spędzenia czasu zarówno dla turystów, jak i mieszkańców.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie komendancie, no nie ukrywam, że jesteśmy w Parku Miejskim w Andrychowie z powodu tego, że ostatnio jest o nim dość głośno ogólnie w mediach i tak dalej. Co Straż Miejska może zrobić z tym, co tutaj się dzieje wieczorami?
Powiem Państwu tak, z naszych statystyk i Straży Miejskiej, i Policji Andrychowskiej nie wynika, żeby było aż tak źle. Faktycznie mamy przypadki, pojedyncze przypadki, gdzie niestety, ale osoby po prostu naruszają nam ten porządek publiczny w postaci spożywania alkoholu, czy też zakłócania ciszy nocnej, ale biorąc pod uwagę ogólne statystyki ubiegłoroczne i tegoroczne, to uważam, że jest dużo lepiej.
Mhm. Czyli jest taki delikatny przerost formy nad treścią, że nie jest aż tak źle, jest lepiej niż w zeszłym roku i jest bezpieczniej.
Tak nam się wydaje, tak nam przynajmniej wskazują statystyki, natomiast nie ukrywam, że przypadki zdarzają się, ale jest tych przypadków coraz, coraz mniej.
Mhm. A jak sytuacja wygląda z piciem alkoholu w miejscach takich publicznych, jak park, jak nie wiem, brzeg rzeki, wieprzówki <laughs> mam na myśli i tak dalej. Jak to jest respektowane przez Straż Miejską? Czy zawsze jest mandat?
Znaczy, respektowane jest za każdym razem. Na tym, może takie postępowanie no, jest postępowaniem nagannym i tak jak pan redaktor powiedział, może się zakończyć mandatem, ale może się też zakończyć pouczeniem, no bo niejednokrotnie niektóre osoby przyjezdne, bo też wypoczywają tutaj u nas osoby z innych ościennych gmin, no, nie zdają sobie z tego sprawy, że te miejsca publiczne już od roku czasu są objęte pełnym zakazem spożywania alkoholu. Ale jeżeli widzimy osoby, które nam, można powiedzieć, z dnia na dzień, czy z miesiąca na miesiąc spożywają ten alkohol w tych samych miejscach, czyli mają tą świadomość, że popełniają to wykroczenie, ci funkcjonariusze już nie kończą tego na pouczeniu, tylko albo stosują postępowanie mandatowe, albo kierują sprawę do rozpatrzenia do Sądu Rejonowego w Wadowicach.
A jak wysoki jest taki mandat za spożywanie alkoholu w miejscu publicznym?
Za spożywanie alkoholu w miejscu publicznym taki mandat opiewa na kwotę 100 zł. Jest to objęte taryfikatorem mandatów karnych i to jest sztywna kwota.
Mhm. Okej, czyli tak w skrócie, panie komendancie, czy Andrychów jest w tym roku bezpieczniejszy niż w zeszłym roku i czy, nie wiem, czy warto się wybrać na spacer wieczorem po Andrychowie, żeby być bezpiecznym, zrelaksowanym?
Powiem Państwu tak, właśnie jesteśmy, można powiedzieć, po podsumowaniu ubiegłego roku. Też te nasze statystyki przedstawiamy naszym radnym i powiem tak, ja uważam osobiście i myślę, że moje zdanie też podzieli pan komendant policji, że jest bezpieczniej. Jest mniej tych wykroczeń, jest mniej sytuacji takich, w których nasi mieszkańcy no, czuliby się mało komfortowo, mało, mało bezpiecznie. Także uważam, że rok do roku jest jednak dużo lepszy.
Z nami ratownik wodny tutaj na basenie w Andrychowie, Maciek. Cześć.
Dzień dobry.
Powiedz nam, tutaj przed chwilą właśnie została wywieszona czerwona flaga. Co ona oznacza?
Oznacza, że nie można wchodzić do niecek basenowych, ponieważ istnieje zagrożenie pogodowe.
A co robić, kiedy zobaczymy na przykład, że ktoś tonie albo podejrzewamy, że ktoś ma udar słoneczny czy cieplny?
Przede wszystkim jeżeli chodzi o udar, to w takie pogody, bo akurat w tym roku, w tym sezonie letnim pogoda jest albo zbyt ciepła, albo właśnie taka burzowa. Jeżeli jest zbyt ciepła, to najlepiej nie schładzać się od razu w wodzie, tylko stopniowo schładzać swoje ciało, ponieważ grozi to właśnie udarem.
Jakie są objawy tego udaru? Jak możemy to zauważyć?
Przede wszystkim taka osoba jest mało świadoma, źle się czuje, boli ją głowa, ma zawroty głowy. No i można to łatwo zobaczyć. Niektórzy ludzie nam po prostu to zgłaszają czasami i wtedy działamy z taką osobą, udajemy się do nas do kanciapy ratowników, tam kładziemy ją na kozetce, no i dbamy o jej bezpieczeństwo.
Dobrze, a co zrobić, jeżeli zobaczymy, że ktoś tonie?
No przede wszystkim my jako ratownicy wiemy, że jeżeli ktoś nam krzyczy, że tonie, to ta osoba nie tonie, bo osoba, która tonie, nie wydaje żadnych głosów, dzieje się to po cichu i nieraz jest pełno ludzi w basenie, a my nie widzimy, że ktoś tonie. No jeżeli kogoś takiego zobaczymy, to albo od razu zgłaszamy to do nas i my działamy, albo próbujemy tą osobę wyciągnąć z wody.
Dobrze, a co zrobić, żeby zostać ratownikiem wodnym?
Są do tego szkolenia, przede wszystkim u nas w Oświęcimiu są organizowane kursy na ratowników wodnych. Do tego trzeba mieć trzy kursy. Właśnie kurs ratownika wodnego, kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy i odpowiedni patent, na przykład sternik motorowodny czy instruktor pływania. No właśnie te dwa najczęściej są przez nas stosowane.
A na takim kąpielisku, jak mamy tutaj w Andrychowie, ile musi być dostępnych ratowników?
Minimum czterech, ponieważ przynajmniej dwóch, tak, nieważne, przynajmniej dwóch na jedną nieckę basenową.
Nieważne, ile osób jest. Dobrze, i to wystarcza, czy to jest za mało?
No jak na razie dawaliśmy sobie radę. No wiadomo, że najlepiej jakby było tych pięciu, ale we czterech też idzie to naprawdę wszystko ogarnąć, bo we dwóch ratowników na jedną nieckę basenową to jest przynajmniej takie minimum.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.